Zwróćmy uwagę też na bardzo znaczący szczegół. Pomimo że zegarek był kieszonkowy, koronka znajduje się od strony godziny trzeciej, a nie od strony godziny 12. To taka ciekawostka. Włos zastosowany w komplecie balansowym w tym mechanizmie nazywa się bregetowskim z uwagi na specyficzne wygięcie ponad spiralę włosa. Niejaki pan Abraham Louis Breguet wymyślił tego typu rozwiązanie około 1800 roku. Tak przynajmniej podają źródła historyczne. Przejdźmy więc do wykresu, który już nam się tutaj objawia na przyrządzie diagnostycznym i omówmy poszczególne wartości. A więc wartości, z jakimi mamy tutaj do czynienia, to przede wszystkim amplitudy, które mają 222 stopnie. Tak jak wspomniałem, jest to wartość za mała z uwagi na to, że sprężyna jest po pierwsze zmęczona, po drugie za krótka i sprężyna straciła swoją elastyczność, a więc mamy tu bardzo ważny czynnik, który powoduje, że amplitudy bardzo są zależne od sprężystości sprężyny. Wartość następna to jest 4,8, 4,9. Jest to tak zwany błąd wychwytu. Najlepiej, gdyby on wynosił 0,1, 0,2, 0,4. Niestety dotyczy on nierównego ustawienia ogona kotwicy między słupkami oporowymi. Dlatego ta wartość również ma znaczenie, jeżeli chodzi o amplitudy. Amplitudy będą mniejsze, jeżeli ta wartość będzie coraz większym błędem. Odchyłka dobowa 275 sekund na plus na dobę. Bardzo dużo. Spróbujemy to zmniejszyć.